Krystyna Górzyńska, ekspert w dziedzinie funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, dziennikarka.
I na tym, żeby nas poznali również nasi internauci. Okazuje się, że skoro Państwo zadajecie pytania, oglądacie nas, dziękujemy serdecznie, bardzo prosimy o w dalszym ciągu pozostawanie z nami i jesteśmy do Państwa dyspozycji. Wracamy w tej chwili już do ustalonego wcześniej programu naszej konferencji. Pani redaktor Krystyna Górzyńska będzie mówiła o regresie w ochronie praw człowieka w Polsce.
So I wanted to thank you very much, our internet viewers, for the active participation and getting to know us. Further on, I would like to invite Mrs. Krystyna Górzyńska.
Rozwiązania mówiące o koniecznych zmianach są potrzebne, przepotężne i nie sposób właściwie ich tutaj w tym momencie zreferować. Chciałabym podkreślić tylko jedno, że całkowicie nie sprawdza się w tej sprawie ustawodawca. Tak jak nie sprawdza się, jeśli chodzi o kwestię żywności zdrowej, gdzie mamy do czynienia właśnie także z potężnym regresem, o czym Państwo mówili, o wprowadzaniu rozwiązań szkodliwych. Tak samo w wymiarze sprawiedliwości ustawodawca dotychczasowe rozwiązania poprawia w ten sposób, że pojawiają się rozwiązania gorsze.
So the present situation is similar to the mentioned case of food. The lawmaker fails to do his job properly, and the result is bad law. The way he tries to repair the bad law is the issue of new law, which is similarly bad, and then we've got the accumulation of those two.
Nie wchodząc bliżej w szczegóły, chcę powiedzieć, że w związku z tym, że mamy do czynienia z takim parlamentem, z jakim mamy do czynienia jeszcze, być może wybieranym w sposób zafałszowany, jak to ostatnia kampania pokazała, to możemy liczyć tylko na siebie. W związku z tym z satysfakcją i dobrymi życzeniami witam powstanie kolejnej struktury, która może się przyczyniać do tego, żeby zmiany nastąpiły. Społeczeństwo może liczyć tylko na siebie, w związku z tym ogromna rola tego, aby powstawała coraz większa liczba stowarzyszeń, fundacji, rozmaitych organizacji, które będą wywierały nacisk na parlament oraz na organa wykonawcze po to, żeby konstytucja nie była martwą literą.
Because our present parliament might be fraud, similarly to the Outcome of the elections that we witnessed days ago. There is a major turn of the society toward if you can count, count on yourself. That's why I welcome warmly another citizen initiative, which is this coalition, to support our rights independently from the governmental moves. And this is the direction for the future.
Nie mam zbyt wielu powodów do satysfakcji. Tak jak powiedziałam, obserwuję regres, a wymiar sprawiedliwości mam niewątpliwą nieprzyjemność obserwować od bardzo złej strony od już ponad 10 lat.
As I mentioned, as a journalist, I wanted to write only about good and positive things. Unfortunately, our judicature is in decay, and I've been observing this process for more than 10 years now.
Ponieważ pan Jerzy Jachnik i pan Rafał Gawroński będą mówili także o rozmaitych nadużyciach w sądownictwie i organach ścigania, ja wybrałam taką sferę, która jest jak gdyby bardzo istotna społecznie, ale też bardzo ważna z punktu widzenia bohatera, czy jednego z bohaterów naszej konferencji, pana Zbigniewa Kękusia, który szczególnie mocno odczuł na własnej skórze, tragicznie mocno odczuł skutki łamania prawa do wolnej wypowiedzi w Polsce.
Niestety w Polsce po 1989 roku nic się na lepsze nie zmieniło. Mamy do czynienia z takimi okresami pewnego polepszenia i natychmiastowego cofania się do tyłu. Jest to skutkiem tego, że mamy do czynienia z ogromnym oporem materii. Odziedziczyliśmy po okresie tak zwanej komuny potężne struktury, wyszkolone w tym, żeby uniemożliwiać obywatelom wypowiedź, żeby trzymać obywateli, jak to się mówi w takim przysłowiowym polskim powiedzeniu, za pysk. I te struktury nadal funkcjonują tak samo. Ci ludzie nadal są tak wyszkoleni, nadal tak działają i na to istnieją twarde dowody, nie tylko wynikające z wielu przypadków indywidualnych, które obserwujemy i badamy, ale także z obserwacji struktur międzynarodowych. Europejscy komisarze praw człowieka, którzy badają, sporządzają raporty w wielu krajach, także i w Polsce na temat właśnie przestrzegania praw człowieka, W kolejnych raportach, już chyba trzech, podkreślali, że w Polsce mamy do czynienia z zadziwiającą tendencją, mianowicie liczba skarg na policję, która jest uznawana przez organa państwa jako skargi zasadne, w zasadniczy sposób odbiega od takiej proporcji liczby tych skarg w innych krajach. Znaczy, okazuje się, że Polska jest krajem, w której obywatele rzekomo bardzo mało zasadnie skarżą się na działania sferach.
Także w innych
Mamy do czynienia z pozorowaniem działań, z pewną fasadą. Mamy nowoczesną konstytucję, która nawiązuje wprost do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka i Obywatela i mamy działanie organów prokuratorskich i sądowniczych sprzeczne z konstytucją. Mamy do czynienia, tak jak powiedziałam, z jednym krokiem do przodu i z jednym lub dwoma krokami do tyłu. Małe przykłady. Od dawna w Polsce podnoszona była kwestia tego, że za krytykę władzy, za tak zwane znieważanie albo zniesławianie, czyli za artykuł 216 lub 212, są postępowania karne, które utrudniają swobodną krytykę, dlatego że właśnie w szczególności, że jak policja działa tak, jak działa, to każda prawie krytyka zaczyna być traktowana jako niezasadna, jako przestępcza, jako kryminalna. Trybunał Konstytucyjny, do którego wpłynęła skarga konstytucyjna w tym zakresie, zadecydował, że nie wolno szafować obserwacjami psychiatrycznymi, że mogą one być zasądzane przez sądy tylko w wypadku ciężkich przestępstw. Przestępstw związanych tak naprawdę przede wszystkim z przestępstwami przeciwko życiu i zdrowiu, bo wtedy trzeba przede wszystkim ustalić, czy ktoś, kto dopuszcza się zamachu na czyjeś życie lub zdrowie, jest człowiekiem niepoczytalnym. I wymiaru sprawiedliwości nadal jest taka, żeby poddawać obserwacji psychiatrycznej ludzi, którzy popełnili czyny nie mieszczące się po prostu w tych kategoriach. Czyli na przykład jakieś tam czyny związane z rzekomymi naruszeniami wolności słowa, czy z jakimiś rzekomymi przestępstwami na szkodę policjantów. Przestępstwami, które nie zostawiają żadnych śladów.